Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj nowa zdrapka, premiera, zdrapeczka za dwa złote. Taka mama, mała popierdółka. Mamy dwie wygrywające liczby, osiem pól do odkrycia i musimy znaleźć albo liczbę, albo co, albo nic, tylko liczba. Nie ma żadnych symboli. Szukamy liczb. Stopni wygranych osiem. Ósmy stopień to jest zwrocik oczywiście, dwójeczka, a pierwszy stopień czterdzieści cztery tysiące. dziesięć sztuk przygotowane na dzisiaj, czyli wkład dwadzieścia złotych. I mam numerki po kolei od siedemdziesiąt pięć do osiemdziesiąt cztery. Po kolei z paczki, końcówka paczki. Sprawdzimy, jak to będzie. Nie wykosztowałam się za bardzo, bo te małe zdrapki różnie dają wygrane. Szukamy tak, osiemnaście i czterdzieści siedem. Jeszcze sprawdzę, tak, na pewno nie ma żadnych symboli. pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia dwa, dwadzieścia siedem, czterdzieści osiem, no szkoda, że nie czterdzieści siedem za pięć dyszek, czterdzieści dziewięć, czterdzieści sześć i dwanaście, czyli pusto. Nie wiem, gdzie tu będą kontrolne. Znalazłam L, L M, pusto. Druga zdrapka. Jakoś tak się kiepsko mi drapie. trzydzieści jeden i trzydzieści dwa. czterdzieści sześć, dwanaście, czterdzieści osiem, czterdzieści siedem, czterdzieści dwa, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt siedem i dwadzieścia dziewięć, czyli też nic. Trzecia zdrapeczka. Tu mamy dwadzieścia osiem i pięćdziesiąt dwa. pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia sześć, czterdzieści osiem, trzydzieści osiem, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia jeden i znowu nic. Kolejna. Szukamy czterdzieści siedem i pięćdziesiąt trzy. Mamy trzydzieści siedem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia cztery, dwanaście, trzydzieści pięć, siedemnaście i pięćdziesiąt osiem. Nic.
Kolejna, piąta zdrapka. Mamy szesnaście i pięćdziesiąt sześć. trzydzieści cztery, osiemnaście, trzynaście, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt pięć. No mamy w końcu trafienie jakieś. szesnaście, dwadzieścia siedem i siedemnaście. Ach, <laughs> no proszę bardzo, jaka niespodzianka, jakie zaskoczenie. dwadzieścia złotych. M M. No to cały wkład dzisiejszy jest. Dwie dyszki. Super. Super, super. Jedna zdrapka i już wszystko odzyskane. To teraz lecimy na plusik. Kolejna zdrapka. I mamy tak, trzydzieści jeden i dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści trzy i, i jest dwadzieścia dziewięć. No proszę, czyli siedemdziesiąt dziewięć i osiemdziesiąt trafione, a tutaj mamy dwa złote, czyli jest już plusik P P. No i fajnie. W końcu jakaś premiera na plus. Kolejna zdrapka, osiemdziesiąt jeden, a mamy tak dwadzieścia cztery i dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia osiem, osiemnaście, czternaście, czterdzieści osiem i pięćdziesiąt sześć. Nie ma. Kolejna, jeszcze trzy zdrapki do końca. Może jeszcze coś się trafi. Szukamy czterdzieści pięć i czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia trzy, czterdzieści dwa, dwadzieścia dziewięć, szesnaście, trzydzieści jeden, czterdzieści jeden i dwadzieścia sześć. Pusto. Przedostatnia. Mamy dziewiętnastkę i szesnaście, a tutaj tak trzydzieści pięć, czternaście, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia siedem, czterdzieści cztery, trzydzieści trzy, Pięćdziesiąt osiem i pięćdziesiąt jeden. Nie ma. Nie ma, nie ma. No i ostatnie nam zostaje numerek osiemdziesiąty czwarty. I szukamy czterdzieści dziewięć i dwadzieścia siedem, trzydzieści pięć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt dziewięć, dziewiętnaście i czterdzieści trzy, czyli też pusto, ale wynik końcowy jest bardzo dobry. Niby dwie zdrapki wygrały z tych dziesięciu, ale mamy dwadzieścia dwa złote, czyli plusik i bardzo fajnie. Oby więcej takich zdrapek, takich premier się trafiało. Dobra, kochani, dzięki serdeczne za dzisiaj. Oczywiście widzimy się w następnym filmiku. Mam nadzieję, że już niebawem. Zobaczymy, jak będą się dalej spisywać zdrapki. Pozdrawiam serdecznie. No i do zobaczenia. Buziaczki, pa pa.